Siema, generalnie trochę niespodziewany ten film dla was pewnie, ale dzisiaj pogadamy sobie na taki temat, co tak naprawdę dalej mam robić na YouTubie i jaki to ma sens. Postaram się ubrać to ładnie w słowa w tym filmie i też nie będę się jakoś bardziej rozszerzał swoich wypowiedzi, żeby film nie trwał 20 minut, tylko żeby trwał do 10 minut i generalnie widzimy się za chwilę. Dobra, zacznijmy od tego, że tak naprawdę prowadząc ten kanał już prawie od 2 lat nagrywam na tym kanale, poświęcam masę czasu czasami, tak naprawdę czasami nawet nie nagrywając, robię dużo kroków tak naprawdę w stronę YouTube'a, o ile tak to mogę nazwać, co nie? Robię tak naprawdę jakieś grafiki na kanał, animacje, coś. Myślę nad pomysłami na filmy. Tak naprawdę cały czas mam w głowie swój kanał i to, co robić dalej, więc wiecie, o co chodzi. Czasami mam okresy, kiedy streamuję nawet po 2 razy dziennie, o streamy tak codziennie, co nie? Po 2 razy, no trochę czasu to wymaga tak naprawdę. Nagrywając jeszcze w tym czasie, to no większość swojego czasu w wakacje poświęcam na YouTube'a, a mógłbym robić wiele innych rzeczy, więc tak naprawdę chciałbym, żeby to szło cały czas do przodu, chciałbym rozwijać się na YouTubie, a wszystko stoi tak naprawdę w miejscu. Spójrzcie na aktywność. Teraz mam jakby aktywność po, jak jest dobrze, tak raz jest po 600 wyświetleń, raz jest po 1000, co nie, więc tak średnio tak po 800, 900 wyświetleń na film. Po ponad 100 łapek zawsze pod każdym filmem. To na streamach tak naprawdę jest przez większość czasu jest po te 25 osób do 30. No i rok temu w wakacje aktywność na streamach była podobna, co nie? Pomimo że były okresy, kiedy streamowałem codziennie, to aktywność rosła, no czasami prawie nie rosła, czasami nawet spadała aktywność na streamach. Nie wiem, czy w ogóle dobrze się wysławiam w tym filmie, czy gadam ciągle to samo, czy nie, ale przejdźmy do rzeczy, bo mam do was jedną prośbę, tak naprawdę najważniejszą prośbę na ten film. To nie jest taka podstawowa prośba, żebyście kurde oglądali każdy film, w ogóle wszystko, byli aktywni, znaczy to też, no to jest bardzo ważne, żeby widzowie też byli zaangażowani w kanał, nawet jeśli nie chce wam się każdego filmu oglądać, to wbijcie na Jak dostajecie powiadomienie, wbijcie na film, obejrzyjcie chociaż przynajmniej te 30 sekund, nawet jak wam się nie chce oglądać, strzelcie łapę, bo no, łapki pomagają tak naprawdę. Łapki to trochę pusta statystyka, ale dodaje motywacji, co nie? I to jest taka pierwsza rzecz. I drugą rzeczą to mam do was prośbę, bo spójrzmy tak naprawdę, jak wybili się inni twórcy, którzy nagrywają tam, streamują z Derpa, derpmc, wiecie, o co chodzi. Spójrzmy na to, jak wybili się inni twórcy. Innym twórcom wybił się tak naprawdę jeden film. Rzadko się zdarza tak, żeby osobom rosła aktywność stopniowo i w ogóle, no, osobom wybił się jeden film i był to film Game Mode 1 i dzięki temu filmowi tak naprawdę ten film cały czas rośnie. Spójrzmy, inni youtuberzy, u nich ten film zrobił po kilkaset tysięcy wyświetleń i on cały czas rośnie po 5 tysięcy, 10 tysięcy dziennie, przez co przychodzą cały czas nowi widzowie na ten kanał i spójrzmy na kanał takiego Xertexa. Xertex potrafi nie nagrywać filmów w miesiąc, a mimo to ma cały czas przyrosty po 100 dziennie, przynajmniej po 50 dziennie, dlatego że rośnie mu ten game mode, dlatego że miał farta, że ten jeden film, ten game mode wbił mu się wtedy w algorytmy, przez co potem ten film rośnie. I do czego chcę przejść, bo generalnie ten film się promuje, kiedy jest dużo watch time'u, kiedy cały czas ten film jest oglądany przez osoby, on się wyświetla dalej i przez co kolejne osoby go oglądają i mam małego haka na ten system promowania przez YouTube'a i to jest tak naprawdę, mam do was prośbę i to jest jedyny sposób, w jaki możecie mi teraz pomóc, żebym kurde tworzył cały czas na tym YouTubie i nie stał w miejscu, to mam do was taką prośbę, żeby osoby naprawdę, moi stali tacy widzowie, znajdzie się przynajmniej tak z 20 takich osób, co nie, te osoby, które siedzą na streamach, między innymi moi moderatorzy. Mam do was prośbę, jeśli chcecie tak naprawdę, żeby ten kanał został odbudowany i był bardziej aktywny, szedł do przodu, żeby cały czas były streamy, bo generalnie dzisiaj jest 31 sierpnia, tak, to jest środa, w niedzielę wyjeżdżam do Bułgarii na wakacje i w niedzielę wyjeżdżam do Bułgarii na wakacje na 9 dni, na 9 noclegów, czyli na 10 dni. No i nie będzie przez ten czas filmów, może nagram jakiś film na zapas, opublikuje się on wtedy.
Więc Jezus, pogubiłem się, znowu się pogubiłem, ja nie mogę. Mam do was taką prośbę, że jeśli zależy wam generalnie na rozwoju tego kanału, to wejdźcie na mój film Game Mode 1, teraz będzie link w opisie, w pierwszej linijce opisu będzie link. Tam jest mój film, mój Game Mode 1, który jeszcze się nie wbił w algorytmy. I musicie zrobić generalnie tak, musicie wejść na ten film, puścić ten film w pętli, kliknąć prawym, zaznaczyć odtwarzaj w pętli i zostawić ten film wyciszony, z najniższą jakością, żeby wam bardzo kompa nie zamuliło i zostawcie ten film odtworzony w pętli. Wtedy ten film przez was będzie ciągle oglądany i ciągle będzie się nabijał watch time. I ten film będzie się jakoś promował bardziej, przynajmniej powinien, chociaż trochę. I generalnie muszę liczyć teraz na farta i muszę liczyć naprawdę na wasze zaangażowanie, na to, że tam przynajmniej te 10 osób odpali na te 2 godziny ten film w pętli codziennie. Ten film będzie, na nim będzie się nabijał watch time i będzie się ten film bardziej promował. I to jest jedyna nadzieja, że ten film wbije się w algorytmy, urośnie do większej ilości wyświetleń i nowi widzowie odkryją mój kanał, bo jeżeli chodzi o promowanie moich filmów przez YouTube'a, to nowi widzowie wpadają tak, że przyrosty miesięczne to jest tragedia. Naprawdę to jest tragedia. Kiedy chciałbym się rozwijać, to tak naprawdę nie mogę się rozwijać. A nie chcę robić, Jezu, cringe contentu, dostałem to od admina i to dostałem od admina ogółem, tutaj zmieniłem się w zielonego Steve'a czy coś, Jezus. Ja nie chcę robić takiego contentu. Teraz na kanale będzie content fabularny. Teraz jest środa, tak? Teraz wrzucam wam ten film w środę. Generalnie w piątek i w sobotę postaram się wrzucić filmy, jeszcze dwa, i będą to filmy generalnie survival plus fabuła, jeżeli tak to mogę nazwać, na modach z innymi youtuberami, ale generalnie to będzie w głównej mierze seria też solo. Będę przez większość odcinka solo sobie grał na survivalu z modami, ale będą tam występować inni youtuberzy. Również ze mną, na przykład taki Shreku, Timmy, Kacper, będzie Papili też na tym serwerze, będzie Brushi, Ejek będzie na tym serwerze, jak kogoś nie wymieniłem, jeszcze będzie Alex, Timmy będzie, jak Timmy 2 sierpnia będzie miał dopiero komputer. Będą tacy youtuberzy na tym serwerze, będę z nimi nagrywał, będą występować na moich filmach. Generalnie zawsze chciałem zrobić serię na modach survival i to jest content, który chcę tworzyć, to jest content, który mi się podoba, będzie mi się bardzo fajnie tworzyć i postaram się, żeby filmy były przynajmniej 3 razy dziennie i liczę naprawdę na wasze zaangażowanie. Odpalcie tego game moda w pętli, on będzie mi się promował. Jeśli dobrze pójdzie, to dużo nowych widzów wpadnie na mój kanał, a ja wtedy będę robił częściej filmy, kanał będzie bardziej ożywiony, będą często live'y. Live'y będą naprawdę i z tej serii na modach, i z różnych minigierek. Nie tylko z Derpa, będę grał też na Hive MC, bo tutaj są fajne Bedwarsy. I naprawdę nie musimy grać tylko na Derpie, można też grać na innych serwerach, inne serwery są fajne i nie rozumiem tego fenomenu, że tylko live z Derpa, no inne serwery też są spoko, oglądajcie też filmy z innych serwerów i dajcie mi robić, dajcie mi jakąś swobodę twórczą, jeżeli tak to mogę nazwać, chyba to idealnie ująłem, a nie to muszę robić to, co inni, bo inaczej wy tego nie będziecie oglądać, to jest bez sensu, liczę naprawdę na wasze zaangażowanie. Więc co? Dzięki za wysłuchanie, mam nadzieję do końca, mam nadzieję, że nie przewijaliście i nie wiem, ile ten film będzie miał, tak mniej więcej, ale myślę, że do 10 minut. Jak coś się powtarzałem, to nie wiem, to wytnę to wtedy i co? Widzimy się w piątek na filmie z serii na modach, o ile się uda ogarnąć serwerek i wszystko, bo już na to czekam w sumie z kilka dni. Wiem, jeżeli, nie wiem, Rocket, Nadlik to słuchacie, ja Shreku, ja wiem, że narzekam na wasze ogarnianie serwerów, a sam bym lepiej tego nie zrobił. Dobrze, zdaję sobie z tego sprawę, że was tym wkurzam, okej? No. Więc co, jeżeli dobrze pójdzie, bo dzisiaj mam spoko humor, zbieram się do nagrania takiego filmu już od 3 dni. Dzisiaj mam spoko humor, rano sobie prysznic nawet wziąłem, co nieco się nie zdarza, bo generalnie to budzę się o 10 i jestem na nogach o 12. Dzisiaj już jest spoko, dużo lepiej, dużo więcej energii. Jeśli spoko pójdzie, to ogarnę jeszcze dzisiaj live'ika i chyba ogarnę, co nie? Chyba dziś będzie live, więc jeszcze to wrzucę dzisiaj w środę i jeszcze dzisiaj będzie live, godzina chyba 19, chyba 19, nie wiem, z moimi terminami na streamy to jest różnie, więc nie obiecuję, że 19, ale chyba 19. Więc co, do następnego, elo, siema.